Halo, cześć, witajcie. Znaczy w sumie nie po cięciu, to dla mnie 5 minut, dla was to o wiele krócej. Widzimy się znowu. Dokończymy poprzedni run. Jak ktoś nie widział, to zapraszam do opisu. Tam będzie link. Dlatego lecimy, to sprzedajemy od razu. Kurde, jeszcze węgiel jeden by się przydał. To też sprzedamy. Od razu zjemy coś. Aj, nie weszło HP. Szkoda. O, i potka większa. A jedno miejsce więcej. Coś stąd bym jeszcze sprzedał. Myślę, że to bym sprzedał. Ile za to dostanę? 3 złote. To dam takie. Sobie. Okej. Wait, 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 wait. To sobie bierzemy od razu. Co z tego? Nie mam patyków. O Boże, Boże. Dobrze, że tu będą przynajmniej te do ścinania drzewa. To sobie od razu zrobię kilof. Kilof, kilof sobie zrobię. Dwa. Ojdź. Szkoda, że nie ma jeszcze jednego takiego do kupienia. To zrobił coś może diamentowego. O! Pierwszy złoty item wkracza do akcji. Ale czemu nie mam skóry? Też nie pomyślałem o tej skórze. Dobra, tak to zrobimy. Kurde, nie no, jednak bym poczekał z tą skórą, żeby więc na przykład bić z łuku na strzała. To akurat by się przydało. Tak to zrobię, żeby mi było wygodniej. Coś stąd jeszcze bym sobie wziął, sprzedał. To bym sobie sprzedał na pewno. Coś jeszcze, to bym sobie sprzedał. I myślę, że to tyle. Dobra, lecimy. Co tutaj mamy? O nie, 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 ciebie to nie w sumie. Tak to zrobię na szybko, przeczyszczę teren. Dobra, ale czemu z niego cały czas te miecze wypadają? To jest... Co zabicie go, zawsze mam z niego jakiś miecz. I zawsze po dwa. Pff, głupota. Taki śmieć z tego biomu. Jakby był krótki, no to dobra, to bym zrozumiał. To by było bardzo dobre. Ale niestety to ten długi miecz mi się nie przyda. To właśnie taki, który bije tak wolno. Który z niego nie ma żadnych supermocy.
No tak to zrobimy. Dobra. Poteczka. Do ciebie tam już przyjdę. A w sumie wilkiem. Czemu by nie, dawno nie używałem. Szkoda, że wilk się bez kitu zacina na tych itemach. Głupota z jednej strony. Co ja bym chciał tego, bo i te itemy trzeba wywalić. To trzeba wywalić. To trzeba wywalić. To też. Coś jeszcze? Chyba nie. Nie, nic więcej. Ale i tak muszę pójść po tego expa. Dobra, to teraz jeszcze raz to zrobię. Na szybkości. To, to. I pajęczyny nie ma. Dobra. 116 na hita. Wow. Dużo. Bardzo dużo. Tam żelazo mi nie jest potrzebne. Oj, nie wyszło to tak, nie wyszło tak, jak planowałem. Aha, czyli nawet jak walę normalnego hita, to fajnie. Dobra. No i widzicie znowu ten miecz. On mi jest tak niepotrzebny. Coś bym chciał wyrzucić, to bym chciał wyrzucić. Tyle. A jeszcze zrobić sobie większe potki, żeby połączyć z tymi i może się uleczyć lekko. Dobra. Więcej mi nie potrzeba na ten biom. Oj nie, oj nie. To był błąd. No i widzicie, i znowu te śmieci. Dobra. Już drewno wolę zebrać niż to. Tak szczerze. Okej. Tutaj zrobimy to może tak. Dobra. I tutaj tak. Pięknie. A tu już w ogóle... Co to jest za miejsce? Halo? Wejdźmy tam. Tylko pierw zbierzmy tego expa trochę. Czekać, zaczekać, ile tu mam? O, tylko 49 od wytrzymałości. Może jakaś skóra? Halo? Skóra. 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 Jest jedna.
Dwie wypadły. Ale co to są dwie skóry? Szkoda, że tak mało. Potrzeba sześciu. Nie, to już sobie zrobię. Zrobię sobie już złoty, nie wiem. Złoto. Zbroję złotą. I wejdźmy tutaj, co tu jest. Zobaczmy, co tu będzie. Co to jest? Dobra, to na razie zostawmy. Kupmy sobie to. Nie mam pojęcia, co ja kupuję, ale <laughs> tak nie wiem, co z kasą zrobić. Dobra. Później po odcinku sobie przeczytam, co daje ten item, który właśnie przed chwilą kupiłem. Tutaj zrobimy to tak. I co mogę ze srebrem? W sumie nawet ze srebrem nie wiem, co robić. Kurde. Dajcie spokój. A tutaj była potka do kupienia, nie było. Mam, nie mam potki. Nawet mi się nie opłaca kupować. Tego nie chcę. Zjadłbym sobie coś. Srebro będzie na strzały. O tak to zrobimy. Srebro na strzały. To kurde, przydałby mi się jeszcze jeden węgiel. Ile tutaj ma? To się nie opłaca. W sumie diamentowy miecz. Ciekawe. To se sprzedam. To se sprzedam. To. I połowę mięsa. Nie zrobionego. Mam trzy miejsca, to nie, chyba. Dobra, idę zrobić se jakieś złote. To ładnie wygląda, to biorę. Zobaczmy, jak to. Aha, nie mogę tak. Dobra, tak sobie. Lepiej wygląda tu niż na ubraniu. Coś jeszcze nie zrobił? Chyba nie. Nie. Jedyne, co bym teraz zrobił, to wziął i to zniszczył. Dobra. I kupię może potkę. Bo potka zawsze na propsie. Dobra. Widzę, że przeciwnicy potrafią skakać. Tyle mi wystarczy. Ale czy dużo biją? Ej, nie wspinaj się tu. Typie. No dużo muszą mieć HP, jak 50 ich nie zabije. Dobra, czyli mam około 100. Okej. Widzę, że mam tu lekki problem.
Lekki, mam tu nie lekki, tylko bardzo ciężki problem. I potki muszą wrócić na swoje miejsce. Skąd oni się tu biorą? Aha, nie. Jaka lipa. Dobra, to wiecie co? Okej. Sprawdzimy, co to daje. Coś jeszcze odkryłem? O, to bardzo super item jest, bo jeszcze żadnego z tych itemów nie miałem. Zobaczmy, co on daje. Co ten item daje? Już jeden jest, patrzcie. Odblokuje się go po 15 miejscach, co on daje. No, nawet spoko, ale zawsze widzicie, zawsze jakiś tam pomocnik. Tak, a to co daje? To jest 20% na wejście na ten biom z tymi pająkami. A co on daje? On daje dokładnie... Dobra, okej. Super. Ale jakąś postać? Nie, nie odkryłem nic do postaci. Serio. Ja bym zagrał 5 minut dłużej, bym odblokował tą postać, bo trzeba, z tego co widzę, godzinę. Dłużej niż godzinę trzeba zagrać jeden run. To jest... Okej. To bym chciał, bo ta postać ładnie wygląda. <laughs> Ale nie widziałem jeszcze tego bossa. 20 golden. W tym odcinku, znaczy przez te dwa odcinki, chyba 3 złote odkryłem, ale to najwięcej ich jest na tym. Na zamku? Chyba to mogę nazwać zamkiem. A dostałem coś nowego? Chyba nie. I nie dostałem nic nowego. Dobra, to to było na tyle. Dzięki i cześć.